Dziad jeden, no. Widziałem to, widziałem. No. Uparte zwierzęta. Ale pióra się przydadzą na strzały. A mięsko się przyda tu. Rzuć mnie to mięso tu. Dobra. Mm. Mięso niech jest. Tutaj tak, tutaj tak. Czekajcie, to muszę się pozbyć. Yy, złapać tą beczkę. Kurde. Dobra. Jest, jest, widzę, widzę coś, widzę. Muszę zobaczyć na radarku, jak to wygląda. Dobrze, to jest to. Trzeba się bardziej w tamtą stronę. Jak, jak to wygląda na, jeśli chodzi o wiatr. Płyniemy z wiatrem, czyli dosyć szybko dopłyniemy. Czy ja mam coś do tego? Nie mam nic, ale kartofla mogę posiać. Znaczy posadzić. I trochę podlać. Napić się można. Dopływamy. Ale sztorm się zbliża. Kurde. Bardziej w tą stronę. Tutaj zawsze jakieś skarby też się znajdzie, no. Jeszcze trochę. Teraz prosto. Up. Szybko prostować. I kotwica. Dobra, niech on tu nam napiera. Przecież to można zwinąć.
Coś do zebrania? Nic. O, zbierz plony. To posadźmy te dwa ziemniaczki. Nabierzmy sobie wody. Nalejmy słonej. Niech się przerabia. Dobra, jeszcze tą butelkę schować, żebym się przypadkiem z niej nie napił. Schować kamień. Bo tam nie wiadomo, co my tam będziemy mieli. Plastiki to weźmiemy. Deski jakoś tam się weźmie deskę. Chociaż za dużo tych plastików to niedobrze. Ja to bym tam rano poszedł. Dobry rekin. Mniami, mniami. Dobra. Niech się to łódko dopiecze. Jeszcze jest wcześniej, jeszcze się nie dam rady położyć. Co ja mam? Coś tutaj takiego, żeby się pozbyć? Łódka mam. To nie łódka, to niech sobie są. Liście mogę wyrzucić. Chciałbym, żeby to dzień był, no. Gotujmy sobie zupę. Tak. Aha, desek nie mam. Fajnie. Nie, no mam deski. Czemu nie działa mój piecyk? No. Tu sobie wrzucimy, przygotujemy następne. Aha, arbuz jeszcze nie. Nie wiem, coś posiałem. <laughs> Dobra. Ogólnie to chyba glinę muszę wziąć, żeby sobie stworzyć yy, naczynie. Dobra. A się to fajnie bulbota. Dobra, chyba już mogę iść się położyć. Akurat się plony zbierze. Zbierzmy to.
Arbuza sobie zrąbię. Arbuz daje dużo życia. Czy nasiona jakieś mam? Nie mam. Kurde. Nie to. No prze... Jaka Franca. Dobra, weź tu nalej tam, a nie pijesz tylko. Dobra, podlej to wszystko, bo... Dobra, zabierzmy tego. Te łódko. Ja muszę tutaj słonej wody nalać teraz. I tą butelkę przełożyć, bo żebym się znowu nie wdupił. Muszę strzał narobić, kurde. Bo ja mam mało... Nie, no jeszcze mam tych strzał parę, dobra. Czyli te pióra na razie zostawimy. Dobra, idziemy penetrować tą wyspę. Czy ja tam jakoś wskoczę? Tam to pewnie nie. Dobra. Wlazłem. Chodźmy to. Wszystko trzeba y, obadać. Czy coś tu jest? Do podniesienia tu nie ma nic. Tu nie ma nic. A tu? Plastiki zabieramy, plastiki się przydadzą. Telefon by się przydał. Notatka. Trzeba będzie sprawdzić tą notatkę. Czekajcie, gdzie ja to, gdzie są te notatki nasze? No ja to podniosłem. I gdzie ta notatka jest? Kurde, ja nie umiem tego sprawdzić. Ja podniosłem notatkę i nie wiem, gdzie jest w ekwipunku moim ta notatka. A, czekajcie, na i, na, tu jest. Na T. Dobra. Znalezione przedmioty. Pierwsza strona. No dobra, to mamy. cztery dziewięć dwadzieścia osiem. I to wszystko? To nie za dużo.
Dobra. Musimy się gdzieś dostać wyżej w takim układzie. To włazimy wyżej. No, spadłem. Hop. Hop. Zobaczmy, co tu jest. Nic tu nie ma. Trzeba jakoś obejść dookoła. Się nie da, trzeba tam skakać. Czy ja tam przeskoczę? Tak wysoko. Trochę on cienki wózek jest na takie skakanie. Wiedziałem. Dobrze, że do wody. Chociaż zobaczmy, co pod wodą jest. Tutaj nic. Trochę odpadków. I pewnie rekiniasty gdzieś tam na mnie czeka. O, skrzynia. Dobra, wyłazimy stąd, bo tutaj tleny mnie już męczą. Dobra. Musimy wejść jakoś na górę. Tędy. Dobra. Tu wejdziemy tędy. I sobie znowu tutaj trzeba poszperać, czy coś ciekawego. Tutaj nic nie ma. Zupełnie. O. Coś tam było. Jednak. No i tyle, że wleźliśmy jeszcze wyżej. Ale to się dobrze składa. Bo się, znalazła się droga tam. Kurde. No idź, rzecz. Tam się, potem się nie, wes, nie, nie wespnie. O, dobra, udało się. Tu nic nie ma. Musimy się... Muszę się tam dostać. I po, po co ja tu wlazłem? Jak tu nic nie ma?
Żelastwo podnieśmy. Czy coś tu ciekawego? Nic. Nie mówcie mi, że na, na darmo tu przyłaziłem taki kawał. Tam jeszcze się da. Kurna mewa mi wpierdziela tam. Dziot jeden. Francła to ty. Hop. Mam nadzieję, że opłacało się tu wleźć. Notatka. Notatka. I nic więcej? I nic więcej. Dobra. To zobaczmy te notatki w takim układzie. Mamy, mamy coś. Jesteś w stanie odczytać. Hmm. Czekaj, to jest to? To. Tak, to, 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 tower. O, patrzcie, ludzie na pięć dwa pięć dwa. Tak, to mieliśmy, to mieli. Tego nie miałem. Aha, to jest to, to. Dobra. To miałem. pięć dwa pięć dwa? Trzeba będzie poszukać. To miałem tutaj numer. Ten numer będę musiał wbić sobie. Dobra. Czyli jednak opłacało się tu przyleść. Teraz musimy stąd zejść jakoś cało. Plastik. Za daleko do łajby. Musimy tutaj zejść na dół. Może, może mi się nic nie stanie. Dobra. Zobaczmy, jakie szkody mi tutaj wyrządziły. Kurna, wszystkie kartofle mi zjadła, no. Mogę już ściąć drzewo? Mogę. Puść! To gnido. Będę musiał to naprawić. Na szczęście mamy nasionka, sobie zaraz posiejemy. Dobra.
Zasiejmy. Podlejmy. Zasiejmy. Podlejmy. Nabierzmy sobie wody. Się napiję delikatnie. Żarcie to chyba tu mam w ekwipunku. A kokosa się zjem. Dobra, trzeba stąd spływać. Ustawić trzeba teraz tamte cyferki. Yy, to miały być cyferki, czekajcie. pięć, dwa, pięć, siedem. pięć, dwa, pięć, siedem. Dobra, szukaj. tysiąc metrów w tamtą stronę. Dobra, muszę to jakoś opłynąć. E, wyłączmy, bo baterii zaraz nie będę miał. Spadamy stąd. I jak miniemy to, to trzeba będzie się w tamtą stronę. Jak wiatr, dobrą. Jeszcze trochę. No i dobra. Proszę mnie się tu skierować w tamtą stronę. Na wprost płyniemy. Dobrze mówię, że na wprost? Dobrze mówię. tysiąc dziewięćset metrów. Tam, podam, podam. O, moja zupa! Czekajcie, a jak ja mam teraz zupę stąd wziąć? A, desek. Ona się nie dogotowała. Czy ja mam jakiegoś kartofla, żeby posiać? Mam. Żeby zjeść. Rybkę se zjemy. Dobra, trzeba będzie nałowić tych ryb znowu. O, jest. Zupa warzywna. Zacznij gotować. Dobra, to na razie sobie tu przełóżmy. Głodny nie jestem, to zupki nie będę jadł. Zupkę tutaj do ekwipuneczku. Nie wejdzie tu, ale tam wejdzie.
Dobra, tutaj ładnie odpływamy. I bardzo dobrze, płyniemy na wprost. Ale to już w kolejnym odcinku tam dopłyniemy. Na razie, cześć!